Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Hej, hello. Hej, hello.
Hello.
<laughs> Krzyśku, już ja wychodzę, ale jeszcze tak zauważyłem i opowiedz o tym. Co ty masz tutaj na ręce? Co to jest?
Opaski.
Co one oznaczają?
Tu Harodna, miłość do Grodna.
Jakieś znaczy... Miłość do Grodna, tak?
Tak, miłość do Grodna.
A co ty masz wspólnego z Grodnem?
Rodzinę mam tam.
W Grodnie, tak?
W Grodnie, za Grodnem. Tam mieszkali moje miejscowości Strzelce, za ładna, piękna wieś, za Grodnem, usiądź.
Ale ja chcę pokazać te, co ty tu masz. O to mi chodzi.
I byłem na strajku, jak tu byli z Grodna ludzie, bo Łukaszenko ich męczył, to dostałem od jednego człowieka opaskę.
To taka pamiątka, tak?
Co?
Pamiątka taka.
Taka pamiątka, że nie zapomnij o Grodnie.
Dobrze, a ta czarna co oznacza? More, more.
More. More.
I co ona oznacza?
Też otrzymałem od jednego widza. Pamiętaj o śmierci. Memento mori.
Pamiętaj o śmierci?
Tak. Zawsze śmierć w każdej chwili może przyjść. Pamiętaj o niej.
No to ty nosisz to dlatego, żeby pamiętać?
Tak.
O, idzie Wojciech, widzisz? A powiedz, co oznacza ta obrączka?
Ta obrączka to jest po mamusi.
A, po mamusi, tak?
Tak?
To mamusia miała takie palce duże, jak twoje?
Tak.
Duże dłonie miała.
Co?
Duże dłonie.
Nie słyszę.
Duże dłonie miała.
Tak. Duże dłonie, palce miała duże. Taka jak ja. Ja, wiesz, <clears throat> powiem tobie, Jacek, jestem składany.
Co ty jesteś?
Składany.
Składany?
Składany!
A jak to składany? Dlaczego?
Trochę z ciała mamy,
A, w ten sposób.
trochę z mama ciała taty.
To ręce masz mamy.
Taty.
Ręce taty?
Taty.
No a mama jakie miała ręce? Też takie paluchy grube jak ty?
Nie.
No to ja, skąd ta obrączka?
Ta obron, mówię, jak była panną, to miała śliczne paluszki, rączki.
No ja rozumiem, ale zobacz, że...
A później jak już zaczęła pracować na gospodarstwie, znowu wyszedł.
Po zakupy, bo sikał. Nie widziałeś, że lać bieg?
A.
No.
I co?
No ale mnie zastanawia to, Krzysztof, jak mamusia miała cienkie paluszki, to jakim...
Ale później
No.
zgubiła obrączkę, bo na gospodarce można zgubić, i pogrubiali u mamusi palce, paluszki i taka obrączka tatuś kupił, drugą, to już inaczej można powiedzieć.
A to złota jest, Krzysztof?
To nie, to obrączka nie złota, to powiem tak, ani srebrna, zwykła obrączka i koniec.
Rozumiem.
Bo kiedyś nie było, byli złota, ale ludzie nie kupowali złotych obrączek, pierścionków,
Bo drogie były.
bo byli bardzo drogie.
To trzeba było krowę pewnie sprzedać na taką obrączkę.
Co?
Pewnie krowę trzeba było sprzedać na taką obrączkę. Albo i lepiej.
O! No, a jeszcze na złotą to wiesz.
No to mówię, na pewno krowa albo i ze dwie.
Tak.
No.
I to dobrą krowę.
Z cielakiem.
Tak. Sielaczkiem. Zacielona, żeby była.
Albo kobyłę ze źrebakiem.
Tak. Tak. Albo ogierę dobrego, który zapadnie.
Albo dobrego ogiera, tak.
U nas, powiem tobie, Jacek, byli ogiery takie, które... Jeden ogier był, to był ten, jak on się nazywa, licencjowany, że wszystkie, tak, że wszystkie
Z papierami taki, tak?
Cześć, Wojciech.
klacze zapładnią, nie tylko nasze, ale i zapładnią obce klacze. U nas była taka specjalna zagroda na pastwisku zrobiona, że tam wprowadzało się.
To on jednym słowem
Co?
ten ogier. No, ten ogier.
Co? A czemu, kurwa?
No bo mówisz nie tylko wasze, ale i cudze zapładniał.
No jak kto chciał zapłodnić?
Dobry jebaka.
Co?
Dobry jebaka.
No miał tego pana dobrego.
No.
Z Zodiaku byłem.
No właśnie, patrzę taki wystrojony. Mogę pokazać, jak wyglądasz ładnie?
Możesz.
O, proszę, Wojciech wrócił z Zodiaka.
Ale tylko zupę zjadłem, a drugi schabowego przyniosłem.
I zapładniał.
A, i kupiłem zakupy.
O, patrz, ile zakupów kupił. Chleb. Mówisz na wynos i wziął na wynos, no.
I co?
O, ale to się nagram.
Ty, jak powiedziałeś, to powiem tobie tak kulturalnie, bo bym powiedział w komunii zaganiasz, to miał dobrego.
No to jak to ogier? Jaki pan, taki ogier.
Weź, otwórz na górze, bo ciepło jest.
I
Co tam słychać?
No nic.
Patrzę, tobie też włosy odrosły już.
No.
Przyjechałem choinkę stawiać, a on nie chce stawiać choinki.
I powiem tobie, Jacek, że był taki Łozań, PGR, to tam też klacze byli, to nie było najlepszego ogiera u nas. On był taki <clears throat> kasztanowaty, jak po matce poszedł,
Dobra, już ty mi nie opowiadaj o koniach tam. Konie ci w głowie.
To dla mnie nagraj.
No już, zaraz sobie nagram.
bo sam jesteś koniem, nie?
A ty kim?
Ja człowiekiem.
A ja koniem, tak?
No masz dobrego zaganiacza.
Ale kopyt nie mam.
Co?
Kopyt nie mam.
Masz.
Nie mam kopyt, to są dłonie.
A tu co?
To są buty.
Co?
Buty.
A nie, buty i recice. A koń też ma buty.
Ma, kopyta ma.
Ale ma buty.
Ma buty.
A wiesz, co to buty, jak się nazywają?
Kalosze.
Nie, podkowy.
Podkowy, no.
Jak się prowadziło konia...
Dobra, już ty mi tu o koniach tutaj nie.
A już nie chcesz. <laughs> A bo
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
już wstaję.
Proszę iść po choinkę.
Co?
Po choinkę.
Trzeba sprzątać.